Nowa pizzernia ma odmienny styl i formę obsługi klienta od tej, którą znamy. Historia kompanii Pizza Hut sięga roku 1958, kiedy to bracia Frank i Dan Carneyowie otworzyli pierwszą restaurację w Wichita w stanie Kansas. Kansas, a więc i kowboje, tym razem spokojni, weseli i umuzykalnieni. Obecnie Pizza Hut posiada ponad 9000 restauracji w 70 krajach świata. Pomimo że 1 milion dolarów zainwestowanych w przedsięwzięcie w Szczecinie pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, tylko 2 ze 110 pracowników jest obywatelami amerykańskimi. Głównymi produktami są Pan Pizza, Thin Crispy Pizza, Personal Pan Pizza, pierwszy gatunek szybkiego dania sprzedany na dużą skalę. Niesłychany rozwój Pizza Hut zawdzięcza temu, że umożliwia wybór najróżniejszych gatunków pizzy. Restauracja proponuje poza pizzą startery, bar sałatkowy, makarony, napoje i desery.
Chciałbym poprosić teraz o zabranie głosu członka zarządu spółki, pana Donalda Chętala Juniora.